Mm.
No, no, no.
Tak. Пирамида есть.
Lila potrzebuje się odsunąć.
Na piramidkę.
Jeżeli potrzebujesz się odsunąć,
Chcesz się odsunąć?
Nie, teraz dobrze.
Już?
jest dobrze, bo ona potrzebuje większe pole.
Widzisz pole? Super.
Ну хорошо, тогда дай мне, пожалуйста, оранжевый стаканчик.
Daj pomarańczowy kubeczek.
Nie mam.
Nie mamy.
Молодец. А зеленый?
Mm, też nie.
Не.
Jeszcze nie. Mhm.
Хорошо. Синий?
A niebieski?
Niebieski.
Też nie.
Не. Добре. Так, желтый?
A żółty?
Молодец.
Pięknie.
Супер. Так, ты мне дай зеленый.
Zielony. Mhm.
Угу. А червону?
Nie mam.
Nie ma. Угу. Зелений?
Też nie.
Nie. Pomarańczowy. Mhm. Super. Tak. Czerwony? Молодец. Jeszcze czerwony?
Nie.
Super. Zielony?
Też nie.
Tak, niebieski. Mhm. Żółty?
Nie.
Nie. Zielony.
Nie chce dać.
A jeszcze zielony?
Drugi zielony.
Też nie.
Nie. A, a niebieski? Pomarańczowy?
Nie.
Nie.
A czemu?
Почему?
A dlaczego czerwony?
<laughs>
Nie ma. Pięknie.
Tak, dobre. Tak, żółty.
Jaki?
Żółty.
Żółty.
Nie mogę.
Żółty.
Nie. Zielony?
Też nie.
Tak, czerwony. A zielony? A jeszcze mi daj żółty.
Też żółty?
Mhm.